Ja! Co to w ogóle jest?
A kiedy to się kończy?
No nigdy.
Nigdy.
Zaiste?
To nie jest...
To, że nie widzisz mojego monitora?
Nie.
To jest przykre.
Nie. Tak, to nie jest śmieszne.
W sumie.
Nawet nie potrafię wymienić, jakie kolory ma mój skin.
<laughs> Podpowiem ci, że niebieski.
Też tak słyszałem.
Co to jest?
Nie wiem, ale ja skaczę, chcę zobaczyć, co tam dają.
Dziura, skaczę,
Halo! Ciekawe, czy trafię w jakąś dziurkę.
skakajamy. O Boże!
A, trafiłem!
Mamy trafić w dziurkę. Spoko.
Trafiłem.
No wiecie, wy nie będziecie raczej mieli z tym problemu, co?
Skąd wiesz?
W sumie, ale ja też trafiłam.
Kurde.
<laughs> Jonasz obok, bo to jest hipster.
Ale twoje ładne zwłoki były.
Jonasz, ty hipsterze, wystraf w odpowiednią dziurkę, bo nie wypada tak.
O Jezus Maria, dlaczego tu jest tyle tych? Co to ma być?
Aż dwie dziurki są, tak trudno.
Czekaj, ja wyjrzę, może mu to pomoże w czymś.
A? A?
Podpowiem ci dziurka po prawej.
Plum!
O, skubany.
Udało się.
Koksa i logaj.
Koksa i nogę.
No, tak mówił DNQ zawsze. Koksa i logaj.
Dobra.
Bo do niczego innego ja się nie nadaję.
Przy który też mam poziom? Tak by the way.
Nie mam pojęcia, ale już dawno powinniśmy to skończyć.
11.
To nie jest śmieszne.
11.
Nie podoba mi się.
A tu gdzie?
To jest tak.
Wow, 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 Jezu!
O Jezu, o Jezu,
A, już myślałem, że tam...
o Jezu, o Jezu, <laughs> nie.
Aha, dobra, o Jezu.
Ola Boga! O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Wola, ola Boga? Nie, nie, nie.
Ej!
Nie zabiłem.
Ej, to było nie fair, zrenderowało mi się dopiero po chwili. Myślałem, że leciałem tam, gdzie powinienem, ale nie powinienem. To jest nie fair.
Nie! No nie zrenderował mi się czanki, wpadłem prosto w dziurkę.
Kurde!
A ja się zgibałam.
A już prawie sikłem do wody. Znaczy, nie żeby...
Ała.
A, kurde mać.
Ja się obiłam.
Biłaś?
Jest, udało mi się!
Jonasz, przecież jest najlepszy teraz.
Nie pyskuj.
A jak stąd wyjść? A, tu trzeba pod spodem wziąć. Ból, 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 ból.
No poszczekaj na nas.
No szczekam na was.
On się myje.
Ból, ból, ból.
Rozmawialiśmy o higienie osobistej wcześniej, nie?
<laughs>
Ej, na trzecim się zabiło.
Wziął sobie to chłopak do serca.
Ale no, trzeba wykorzystać do czegoś mój strój kąpielowy.
No nie wierzę, że w to nie mogę trafić. Już to przeszliście?
Ból, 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 ból.
Nie.
No nie.
Ja zostałam skazana na upadek z góry. Ała!
Ból, ból, ból. O, diamencik w skrzyneczce.
Ten sobie tam...
A wy już obaj tam jesteście?
Tak! Żyję!
Mnie zaraz będzie się tepać, bo ja tego nie przejdę.
Ból, ból, ból.
Za Chiny ludowe, bo nie mogę spamiętać, gdzie trzeba lecieć. Tak, oczywiście, jak byłam przy wodzie, musiałam spaść na cegiełkę.
Prawie! <laughs> A prawie ci wyszło.
Ta mapa nie jest fajna, nie!
<laughs>
W skali Gurgo recenzji ocena negatywna z minusem.
A Gurko oceniał toaletę?
Super, na pierwszym się...
Tak, był kiedyś odcinek, jak Gurgo recenzował szalety.
To ten odcinek akurat nie obejrzałem go do końca, bo później trochę stwierdziłem, że no wiesz, takie to.
Takie to śliska sprawa.
Tepnijcie mnie, bo mnie szlag trafi na miejscu.
Błagam cię, błagam.
Jonasz, tepaj. Tylko nie siebie do Madzi, tylko Madzi do ciebie.
Najwyżej to...
<laughs>
Co? <laughs> Ona się zabiła przy mnie.
Ale po co ty moje zwłoki tepałeś?
No ja wiem, że laski przy mnie mdleją, ale no... <laughs>
Beka time, dobra. <laughs> Nieważne.
Piękne to było. <laughs>
Shut spawn.
A Halmen, nagrałeś to?
Tak, nagrałem to. Śmierć, death.
To chyba już ostatni, co?
Nie wiem, ale spójrzmy się wszyscy naraz.
Nie wiem.
Spuściłem Madzie.
Czego mnie rzuciłeś, ty bezczelny?
Ale bo jest to gruby.
Dzięki, super.
Po czym skaczemy teraz? Co to jest w ogóle?
Wyjście.
Po kamieniach. O, w mordę.
To w mordę jeżyka.
<clears throat> O, w mordę jeża, panie Ferdku.
Ła.
Wiesz co, mam nieotwarte wrażenie, że jesteśmy w środku szkieleta. Nie stoimy teraz na żeberkach? No
No, poniekąd.
Nie wiem.
ja na mostku w tym momencie.
Czyli skoro ty stoisz na żeberkach, to ja mu chodzę po... Nie, się nie zgadzam. Nie, ja stąd idę. Mnie tu nie było.
Czemu my tu wleźliśmy? Teraz nie mamy jak stąd spaść.
Nie chcę wchodzić w miejsca intymne szkieleta.
Chyba, że tam.
Koksa i logaj! Koksa i logaj!
Yeah.
Roxy.
Chodź.
Kurwa!
Gdybyś skoczył tam, gdzie ja, by ci się udało.
Jesteś, Madzia, twardsza od Jonasza.
Bo mam cycki, wiesz, lżej się ląduje.
Aha.
Ona na cycki skacze.
Jonasz ma bikini, możesz sobie spadochron zrobić. Dobra, testuję, to jest chyba woda tam, gdzie skaczę.
No właśnie.
Are you fucking kidding me? Tam na środku była taka woda, której mogliśmy skoczyć. A nie skakać mi po żeberkach czy po wszystkim tam, co miało.
Serio?
Co to jest?
Ale żeberka ma fajne.
Ej.
A sosik z żeberków, o, nam, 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 nam.
No proszę.
Ja dzisiaj jadłem wędzone żeberka.
O.
Ja też.
Nic zajadać, miam.
Nie. Ktoś mu z krocza właśnie skoczył do wody.
O nie!
Ja.
No spudłowałem.
Ale ma ładne łapki, widziałeś?
O ja cię kręcę. Ale to fajnie wygląda z tej perspektywy tutaj.
No właśnie lecę do ciebie, żeby zobaczyć go lepiej.
A tam jest chyba a tak, tu jest drabinka. O Jezus Maria, a potem mam wchodzić?
Ale fajne. To nie ta drabinka... A czekaj, a to?
A to?
O, dzień dobry. Na górze jestem, jaką ma ładną mordkę.
O proszę. <laughs> Jak tam się, tam Jonasz skacze.
Nie!
<laughs>
Skoczył.
Nie, nie, nie! Nie, ja się tak nie bawię.
<laughs> A ze świata wyleciałeś.
Ale buzi mógłby mieć ładniejszą. Chociaż żeberka są fajne.
No. No żeberka ładnie.
Ale z drugiej strony brzuszek ma taki pękaty.
A ciekawe, czy ma wszystkie żeberka takie ten.
Spaślak.
Nie ma.
Policzmy mu.
Mam po prostu grube kości.
<laughs> Dobra.
To futro.
To futerko.
I co, to już koniec?
To już jest koniec.
Jeden.
Co to są za kwadraciki tam na dole?
Właśnie są dziwne.
Wait till the scenery is loaded. Dzięki.
<laughs> Nie ma za co.
Poczekaj, dopóki sceneria. Ej, ale mindfuck. Jak to tak? Jak to zrobione jest? Ej.
Jak to jest zrobione?
Nie wiem, ale mi się nie załadowało. Muszę sobie odświeżyć.
Ej. Jak to, co to, jak to, na czym to polega? Wow. Nie, dobra, to ryje mi puchę. Ja tam na to nie patrzę.
Ale nieważne. Tak, tam wyrwała do przodu.
Jak to mówią starożytni Indianie, tupy w oknie nigdy nie zmoknie, pamiętajcie o tym.
A jak?
<laughs> Tak.
Ja się boję, no, że tu coś tam na łeb spadnie.
Dlatego to... O Jezus!
<laughs> Mówiłam.
Jasnowidz się znalazł, kurczę. Co to jest?
Borys.
Halo, co dostanę? Aha, potką w ryj. Też może być.
<clears throat> No i co teraz? Podążaj za dyniami.
Halo, dynie. Tam jest dynia.
Za magistrami, tak?
Tak, tam jest dynia.
Czy mi się wydaje, czy mamy skoczyć na tę lianę?
Nie, nie mamy już gorzej.
Czemu nie?
Chyba tak.
A!
Tylko nie. Nie, tu, tu. O, prawie, prawie. Zaczepiłam się jedną nogą i spadłam.
Hupsa.
Zaplątała się.
Dam radę.
Cheater!
Cheater. Dobra, jesteśmy w środku. Co to są? Jakieś kulki analne czy co?
O! Schwyciłem się, jestem dziką kozicą, oczywiście potrafię się złapać.
A ja na schodek wpadłam, od razu się zabiłam.
Halmen długo to... Nie, nie, no za co? No! A! Ej, to nie było śmieszne. Co za menda społeczna.
A społeczna chyba.
Oj tam, oj tam. Nie wnikajmy w tak głęboko.
Zależy co kto gdzie lubi wnikać.
O.
Co, kto, w to? W co? W kogo?
Co gdzie kto w co lubi wnikać.
To gdzie, w co, w kogo? Zostawiam ciastko.
Nie chcę, ja mam jabłuszko. Dobrze, ale mi się w końcu udało.
Gardzę twym ciastkiem.
No to są jakieś kulki analne u góry. Nie wiem kompletnie, do czego to służy. Ale idźmy dalej, nie rezygnujmy.
W sumie nie chcę wiedzieć.
Gdzie ty widzisz kulki analne, człowieku?
<laughs>
Człowieku. Co tu masz? O! Ej, wyrka mamy. Jakieś na ten, na night vision. Jak jest jasno, po co mi?
Co to jest w ogóle za... A, tam jest zasłonka jakaś.
No i co, że zasłonka?
I tam jest coś, tam jest coś plus coś równa się coś.
Nie co mam iść do zasłonki? Mieliśmy iść za dyniami, z tego co mi wiadomo. Tam są dynie, ej.
Where?
Kasztanie.
A widzę, widzę.
Tu. Na dole. To chyba tam trzeba skoczyć, o ile mi się wydaje.
No, sprawdzę.
No skakaj.
Tak, trzeba. Potwierdzam, panie kapitanie.
Hopla! Ty, udało mi się. I patrz, trzeba iść teraz tam.
O, dobra. Czy to jest...
Co ty robiłeś?
To jest <laughs>
I teraz jesteśmy do góry nogami.
Czy my jesteśmy na suficie?
Tak. Jaki to jest mindfuckowa mapa, Jesus.
Tak.
O co tu chodzi?
Mówiłem, że jest głupia. Mówiłem, że jest głupia. Nie podoba mi się. Ani trochę. I teraz trzeba skakać tam na dół.
No, ja bym się nie domyślił się.
Hop.
Dzień dobry.
No, widzisz, widzisz, co ty byś beze mnie zrobił, chłopie? Co ty byś beze mnie zrobił?
Właśnie, właśnie.
A pomyśl, pomyśl.
Umarł.
W butach albo bez. To zależy, czy mieszkasz w Polsce, czy nie.
Hop.
A słyszeliście tą historię tego typka, który jeździł po całym świecie rowerem i w końcu przyjechał do Polski i w każdym kraju zostawiał sobie rower normalnie przed domem, tam przed blokiem, gdzie mieszkał i <laughs> zajebali mu rower w
Zajebali mu rower?
Ja też słyszałam o tym.
Polsce.
Fakt.
<laughs>
Ej, a słyszeliście historię o gościu, który kamień miał? Znaczy, miał farmę kamieni, był gość, no nie? Miał farmę kamieni i <clears throat> był inny gość, który tam sobie był w tej jego farmie i sobie wymyślił, że chce jego kamień, bo jakiś tam mu się spodobał, chciał go na nagrobek. Ten mówi, ten właściciel, że nie, nie, panie, nie dostaniesz tego kamienia. Znaczy historia autentyczna, jak najbardziej. Gdzieś to tam przeczytałem na jakiejś, wiecie, stronie typu Interia czy gdzieś tam.
Mhm. Mhm.
I gościu się nie zgodził oczywiście na sprzedaż tego kamienia. Więc ten drugi, ale temu drugi nie chciał odpuścić. I co zrobił? W nocy pod nieobecność ziomka właściciela...
O!
O.
Co, koniec?
Jak słodko.
O Boże!
O Jezu, jak to... Jo.
Jaki mindfuck. A i się zabiję.
Którą dziurkę mam A, dobra.
Kurde, spadłem.
Tam masz jedną.
No leciałeś przede mną, to nie wiedziałem, co teraz robić. Dobra, widzę, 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 widzę i nie działa.
Wiem, że się zabiję. Już wiem, że się zabiję.
Przeżyłem.
Ja wiedziałam, że się zabiję.
Kurde!
Wiedziałam.
Wiedziałeś, że wiedziałaś?
Wiedziałam, że wiedziałam.
Głupia gra. Głupi Minecraft.
Nie masz, dasz radę.
Nie dam rady. O, dałem radę.
Jesteś zwycięzcą, dasz radę, mów sobie tak.
I kontynuując historię. Pod nieobecność właściciela ten drugi wynajął lawetę i ten, koparkę. I co zrobił? Zajebał kamień.
To tak nie...
Super.
I koniec?
Nie! Ten drugi wiedział, kto zajebał kamień i do sądu go wziął. Pozwał o kradzież kamienia.
I to koniec?
No, normalnie kamień zajebał.
Urzekła mnie twoja historia.
Jak ten program. <laughs> Muszę
Dobrze.
What the fuck?
What the fuck? O co chodzi?
Nie, nie mam
Nie
Co
pojęcia.
wiem.
jest na dole?
Musimy dostać się do Netheru, zanim ten.
Śmierć. Ej, dlaczego wy nie tegowaliście?
Ej! Trzeba przeczytać ten, a może byście przeczytali... Kurde, nie zrobiliśmy sobie...
Jonasz, czytaj.
Super.
Ej, no nie!
A.
Ja się tak nie bawię.
Muszę to oddać. Kurde, no!
<laughs> Nie trafię.
A ja już opatentowałam, jak tam trafić, wiecie? Krzyżykiem sobie celujcie w to.
A no proszę.
No ja tak próbuję cały czas, ale...
Serio?
O nie, nie odjął się czanki. Nie, nie trafię, nie. Abo, a, trafiłem. Ma się tego cela.
Ty wiesz, że teleportowałem się do ciebie w połowie lotu i jeszcze trafiłem?
A no, ninja style.
<laughs> Ty, ale akcja.
Dobra, co tam jest?
Tam jest wesoło.
A ci o to chodzi? Gała i wesoło. Mamy trafić, znaczy mamy się przeteleportować do portalu, do Endu, czy ja, goddamn.
No do Netheru musimy trafić.
A ja to planuję robić na F5.
A wiesz co? On nie głupio prawi.
W sumie można spróbować.
No nie, bez sensu pomysł.
Widzę moje sexy bikini. Nie, nic nie widać.
Tak.
Gówno widać. A nie, chociaż? A nie, spudłowałem zupełnie. To jest głupi pomysł.
Wyszłam z serwera.
No nie, trafiłem. Ja się przelecę tam dalej i zobaczę, jak to mniej więcej wygląda.
O! Ty, udało mi się chyba. Ty, już prawie się teleportowałem do tego Netheru i co, i gówno.
A się nie teleportuję.
A to jest... Aaaa.
Znowu wyszłam.
Nienawidzę tej mapy!
Ja też.
Też nie. Ile to się nagrywa, chłopie?
To już 51 minut.
Co?
Ta, mapka na pół godziny, spoko, Madzia.
Ale na... O! Dałem radę! Uhu.
On jest za dobry w to. Trzeba
A ja nie.
było to utrudnić.
Zabierzcie mnie stąd. Zabierzcie mnie stąd, bo mi trafi zaraz.
Jezus, nie bierzcie potki. Ja!
Co za gówniak.
No to...
Moje oczy krwawią.
Dopnijcie mnie do siebie.
Nie mogę się tepnąć do niego, bo jest w innym wymiarze.
Spadaj.
Co za frajer.
Ale kto mu pozwolił?
No nie wiem, portal.
To jest za trudne. Nie, ja już nie dam rady. I teraz mówię autentycznie.
Zaraz spróbujemy. Ja nie dałam rady przy tym neterowcu.
A mi się udało?
Kurde.
No prawie i też już się odtegowałam.
No, szczekam na was.
To nie jest takie proste, jak ci się wydaje.
Ciekawe jak to będzie miało O, Madzi się udało.
Jej! Udało się.
Madzi byś miała chyba pierwsza 6-9 faili.
To ja...
<laughs>
Czemu ty
No nie mogę, nie mogę, no.
O, tak. Ale fajnie widać.
Aha, nie... Czemu ty latasz?
Bo mogę.
Jesteś ponade mną. A w ogóle...
A co tu dają?
Krwawią mi oczy, bo widzę na czerwono.
Udało mi się!
Brawo. Ej, gdzie my teraz mamy iść?
Jo, ale super!
Tutaj, czy tam, czy tu? Czy co tu pisze? Co tu jest napisane? Ej, wchodź.
Wow! Ty.
O co chodzi? Aha.
Co się
Co?
Nieważne.
stało?
No nie!
Ludzkie serce.
Okej.
Tylko nie to, te pójście do normalnego świata. Nie wierzę. No nie. Nienawidzę tej mapy.
Ale nie, normalnie trzeba się tepnąć do normalnego świata.
Ale jestem u samej góry.
A.
Nienawidzę tej mapy.
To trzeba wejść do tego portalu tam, czy gdzie?
Nie wiem, ja sobie weszłam teraz.
Nie wchodźcie na płytkę naciskową.
No, weszłem i co?
Ja weszłam i było fajnie.
No i ja po prostu, no...
Ja, jaki mindfuck. Co to robi?
Ty, gdzie
Nie wiem.
Gdzie mnie?
my? Gdzie my? O kurde. Ja sypię! Ola Boga, ale heca.
Dobre było, nie?
No poczekajcie na mnie, no.
Wow. No to czekaj, tepnij się do mnie. No przecież masz tego operatora.
Ale ja jestem w tym...
Gdzie wy jesteście? Aha, wy jesteście tu dobrze.
Gdzie wyjść?
Co się właśnie stało?
No Jonasz się stracił, gdzieś zgubił, a ja tutaj ustawiłam nam już.
A. Halo?
Look closer.
To może być wesoło.
O ja.
Go i to. Jonasz, zabij się.
Nie, nie.
Nie, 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 nie.
O co tu chodzi?
Nie tak, gdzie jest?
Gdzie mam? Ja! Tu jest woda, woda, woda. A. O co to chodzi?
Nie mam pojęcia, gdzie wy jesteście.
No zabij się, polecam ci.
A, tutaj jesteście, dobrze.
Ej, to się ładuje za późno i ja się stracam.
Żyję.
Tu przecież mordę jeża.
Ale miałem takiego derpa na twarzy znowu,
A, ja też.
że chyba nie wrzucę tej kamerki. Ej, portal. Taki prawie.
Pseudo.
Ty, tu jest ten portal. Udało mi się, wow.
Wow.
A tu coś dają, chodź. Idziesz?
Madzia jeden fail. I magiczna liczba przekroczona.
Wiem.
Wow! Czyżby to był koniec mapy?
Game over!
Nie mowa, ha.
I nie doszliśmy do 69 faili.
Gdzie jest mój miecz?
Przykro mi. A co to daje?
O Boże, to już koniec? Na serio? Całe szczęście.
<laughs>
O. Więc uwaga, kamera na mnie, kamera na mnie, patrzcie, przybieram seksowną pozycję.
Nie, no to chodźcie.
I teraz takie conclusion, zakończenie. Uwaga, podsumowanie. W skali Gurgo recenzji mamy, wiecie jakie oceny, bo przecież wszyscy kochamy Gurga. Więc ja wcielę się w Gurgiego, więc w skali Gurgo recenzji jest ocena negatywna z minusem. Nie polecam tej mapy. Nikomu.
High five.
Au.
Dobra, i teraz coś ode mnie. Dzięki ludzie, że oglądaliście. Teraz wszyscy piszą dziękujemy Madzi w komentarzach, że się zgodziła.
Nie podoba się. Tak, piszcie w komentarzu, dziękujemy Madzi. Zobaczymy, <laughs> ilu was
Jeśli
Nie.
Tak.
Nie.
I jeśli chcecie zobaczyć tutaj magiczną liczbę 6-9, to też piszcie komentarze.
O Boże.
Brakuje tylko jednego faila, my możemy jeszcze raz tą mapę przejść, wszyscy się zgodzą oczywiście.
Ej, Halmen, zabijmy ją.
Nie.
<laughs>
Nie, jako...
Świnka!
A, już dorwała świnę.
Ja mam świnkę.
A to jest jakiś challenge. A, bo tu są portale.
Jest jeszcze experimental level. Co to takiego?
Dobra, chodźmy jeszcze do Experimental Level.
O!
O, co to jest?
Co to ma być?
Ała, moje oczy. Ej, a lecie sobie na F8 i tak machajcie na tym, tak machajcie w boki. Ja! Co to w ogóle jest?
A kiedy to się kończy?
No nigdy.
Nigdy.
<laughs> Na tym miała polegać cała mapka.
Super.
Aha, że nieskończoność będziemy spadać.
Ale weźcie sobie F8 i F1 i tak w bok myszką ruszajcie. To jest wtedy mindfuck.
F8.
Tak żebyś na speedzie ruszał w bok, tak się obracasz na całym speedzie.
<laughs>
O Jezu, moje oczy.
Dobre.
A te kwadraty widać, tak.
Wow.
Dobra ludzie, i w tym psychicznym momencie rozgrywki <laughs> każdy ma fazę.
O.
Ale to ryje.
A.
<laughs> O.
Dostanę epilepsji.
A patrzcie w górę, jak ktoś zlatuje za wami, tak ktoś się kręci i wszystko.
Dobre.
<laughs>
Wy się fajnie kręcicie.
No, beka z tego.
<laughs> Ale fajne. Zaraz się pożygam. <laughs> Autentycznie.
Taki bełt z samej góry na dół. <laughs>
<laughs> No to nie zazdroszczę ludziom na dole.
No.
Ej, no dlaczego mi to znowu zrobiliście?
Nie, dobra, ja...
Ja już wyszłam z tego, udało mi się przeżyć.
Ale jak?
Skaczcie w rogi. I wychodzicie wtedy.
Da się!
<laughs>
A myślałem, że to jest tak na zawsze.
Nie tak się da.
Na zawsze, dzięki.
<laughs> Set spawn.
Ja myślałem, że to się tak skończy. Takim.
Dobra, więc co? Kto się żegna?
Ty.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, strajcie, grajcie, cobblestone, zajadajcie.
Trzymamy się ram, to się nie posramy.
Halmen, słowo zakończenia.
Cześć.
A, żeś wymyślił.
<laughs> Wybrnąłem z tego jak poeta.
Zaszalał.
<laughs>
<laughs> Poeta uliczny.
Dobra.
Jak to było? Pizda dźwignia kombinerki. <laughs> Coś tam i szelki.
Nie wiem, co ty masz na chacie, ale... Co ma porównanie pizda, ten, kombinerki, to jest całkiem inna bajka. Nie wiem, co jest za porównanie. Tak.
<laughs> Nie, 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 nieważne, za dużo do tłumaczenia.
Za długa historia, tak powiadasz?
Tak powiadam.
O Jezu, zrobiłem screenshot, a jego z drugiego. Chodźcie, zrobię sobie skutecznego screenshota na koniec. No Boże, czemu robię screenshoty cały czas?
Ale gdzie?
No to stań tak, no, tu.
Tu, tu, tu.
Dobra, i teraz każdy mówi smile.
Ja przybieram seksowną pozycję.
O, ty top szpadel normalnie. Madzia coś się koło ciebie unosi i za bardzo nie wiem, co to jest.
Smrodek.
Smrodek. To chodźmy na spawn się wszyscy umyć.
<laughs> Znowu.
Znowu.
<laughs> No czemu robię cały czas screenshoty? To jest beznadziejne. Nie potrafię trafić w jeden.
Aj tam, aj tam.
Dobra, to co ludziska, mam nadzieję, że się wam specjal podobał. Jeśli chcecie więcej <laughs> Nie, ze mną nie jest tak prosto.
Myślałem, że już skończyłeś.
Dopóki ludzie jest...
Najpierw zaczyna cały dzień, to skończy cały dzień.
Kto zaczynał, to zaczyna. Ty ubierasz bikini przez pół odcinka.
Ja mówiłem, że chciałem je zdjąć, ale to odcinek byłby 18+, kiedy miałbym być nagi.
No mówiłem ci pomogę, to nie, bo po co?
Spieprzaj z boku? Moje bikini?
No właśnie, nie dotykaj mnie tymi łapami było. Bo sam to nie chciał.
Dobra. To co? Dzięki jeszcze raz ludziska po raz setny za oglądanie. Zapraszam do reszty materiałów.
Nie podglądaj mnie ze świnką.
Zapraszam, no dobra. Zapraszam do kanału Madzi, pewnie jej nie znacie oczywiście, bo nikt jej nie zna. To Cichego też nikt go nie zna pewnie. Wszystkie linki macie w opisie, wszystko jest w opisie, nawet porno z Jonaszem jest w opisie, także... Tak, Jonasz sobie dorabia na boku.
Ja już
Z boku.
pewnie.
No i co? Nareczka!
Pa, pa.
So it grow for a minute, stomach that spinach. Hot pie, adios, muchachos. For a minute, but getting down, living life for the business, but it's around. So we take that, shake that into whatever can make us free while we living, so we never regret it. We growing.